Siema! Pierwszy raz mieliśmy mega problemy na lotnisku. Ważyli, mierzyli, kombinowali. No i więc mam dwie pary spodni na sobie, a resztę upchnęłam pod kamizelką.
No ja bardzo się spiąłem z bordującym. Co mnie zgniotłaś?
Zgniotłam cię tak, jak zgniotłeś nasze walizki, żeby je wcisnąć.
Mhm.
Już jesteś wesoły?
Nie.
Czemu nie?
Bo ten baran, który nas bordował, nie jedzie.
<laughs> Chciałeś się na nim mścić trzy i pół godziny?
Tak.
No dobra.
Będę się mścił na kolegach.
Na kim?
Na jego kolegach.
Ja poczekam.
Nie poczekanie twoje.
To był dopiero pierwszy łyk.
Ale gorące. Chcesz?
Nie, dziękuję. Ej, a możesz mieć mogą. Hej, kochana. Mój tragarzu. <laughs>
Chodź, księżniczka, chodź.
Idę, księciunia.
Masz paragon?
Jaki paragon?
No biletów, paragon.
Po co ci paragon?
Sprzedamy i wynajmiemy sobie samochód.
Paragon sprzedamy?
Bilety.
Aha. I?
No i będziemy jeździć samochodem.
Pod prąd chcesz?
I tak lepiej niż czekać godzinę za każdym.
Kochanie, dokąd nas prowadzi?
Przed siebie. Zobacz, jaki ci ładny hotel załatwiłem.
Super, a czemu wysiedliśmy kilometr dalej?
No tak tutaj jest. A tutaj nasz pokój. Dwie szafeczki, lampki nocne, klima, pierogi na kanapie. <laughs> Jest ekspres. No i łazienka. Najważniejsze to jest to, że jest czysto. Po prostu jest czysto. My tutaj tak przyjdziemy się tylko wyspać, więc to jest najważniejsze. A w porównaniu z innymi hotelami, no to jakość do ceny jest spoko moim zdaniem.
Spójrzcie na te domy. Marzenie, co? Te przeszklone, wielkie ściany. Codziennie rano tam pić kawę i patrzeć na te widoki. A ty co tam nagrywasz? Co widzisz?
Ja nagrywam taką fajną panoramę. Do filmiku będzie. Takie graffiti to sztuka. Tu wilk. Tam jakaś sowa. Artyści. O, zobacz. Wieża Świętego Tomasza.
No, ale coś tam remontują. Ale ogólnie tak szału to nie ma.
Pokażemy wam klify, statki, całe piękno.
Statki i klify? Klif jest?
W niebie. Dobra, nie mam pojęcia, co tutaj nagrać.
Cześć, robaczki!
Hej, hej.
Zabieramy was dzisiaj w podróż po Malcie.
I nie tylko. No co? No. Fakt. Po całym dniu przygód, zarówno w Polsce, jak i na Malcie, mieliśmy wielki problem, aby nagrać wstęp do filmiku, dlatego każdy z nas zajął się tym, co potrafi najlepiej, czyli Ania dodała post na Instagramie, a ja postanowiłem uchwycić kilka widoków latając dronem.
Oczywiście zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało, co powinniśmy zmienić. Dajcie łapkę w górę, a my w przyszłości postaramy się jeszcze lepiej nagrywać filmiki i pokazywać je w ciekawszy sposób niż do tej pory. Zapraszamy.
Czekamy na autobusik.
Na jaki?
Dziewięć, coś.
O, tam jest.
O, na zielony. Taki. Ale tamten jedzie źle. Chyba. Albo my źle czekamy. Skarbie.
Nagrywaj mnie. Nie wyrażam zgody na, na nagrywanie.
Dlaczego?
Bo nie.
Jak się widzi?
Nie widzieć.
Aha.
Nie widzę tej wycieczki.
A ty jesteś zadowolony, tak? Ze środka <laughs> transportu?
Jutro wynajmiemy samochód.
Po godzinnej podróży i traumie Daniela dotarliśmy do Valletty.
Tak, po godzinnej podróży zgnieceni jak sardynki w gorącym autobusie na Malcie.
Jak ty narzekasz? Nie marudź, chłopie. Spójrz na te widoki.
Widoki piękne, owszem, to bez dwóch zdań. Górne ogrody Baraka naprawdę zrekompensowały tą podróż, natomiast nikomu nie życzę komunikacji maltańskiej.
Dobra, komunikacja komunikacją, ale jakoś trzeba się tutaj dostać. A widok, jaki się rozpościera z tych tarasów, jest naprawdę kozacki. Co prawda nie dotarliśmy tutaj w południe, wtedy kiedy są salwy armatnie,
Ale przynajmniej mamy mniej ludzi i możemy podziwiać piękny widok na Birgu, Karkale i tak dalej, po prostu na drugi brzeg.
który jest dostępny przez całą dobę.
Chcesz soczku jabłkowego?
Nie, dziękuję. Zaczynasz urlop?
Przecież jestem w połowie. <laughs> Zdrówko tych, co muszą wmarznąć.
Ja nie.
Hm, ty nie. Twoje też.
Jak ci smakuje?
Fajna żyrafka.
Pierwszy browarek na Malcie?
Dobre. Mhm.
Gdzie? Wynagrodziło ci cierpienia ruchu transportu publicznego?
Nie, bo plecy mnie to teraz bolą.
Tył.
Masz, napij się. Tak chcesz. Gorzkie. Ale mokre przynajmniej.
No, <clears throat> taki typowy browar.
Patrz, Kaczyński. Hmm?
Nie denerwuj się, kochanie. Zaraz wsiądziesz do swojego ulubionego środka transportu.
Nie. Mm. Nerwice się od tych klaksonów na bagnie.
Jaki to jest numer?
Dobra, siadamy, tym też dojedziemy. We Włoszech to przynajmniej było tak, że
Ej, Daniel, już idziesz po autostradzie.
nic naprzeciwka nie jedzie.
Weź idź się zatankuj.
O Boże. A bluza jest daje. Ej, nie jest najgorsza cena.
No.
To jakaś piątka na nasze. Z kawałkiem. Kurwa mać, serio?
Co?
Euro dwadzieścia diesel, no to, to masz cztery, pięć, no cztery osiemdziesiąt.
No szóstka?
O, w sumie.
Jakoś... Nudzi ci się?
Bardzo. We Florencji to chociaż było tak, że jeździliśmy autobusem, tym, tramwajem. I on jeździł normalnie.
No nie jestem przekonana.
Po pierwszym dniu pełnym wrażeń dotarliśmy bardzo późno do hotelu i padliśmy. Natomiast kolejny dzień zaczęliśmy od wycieczki do Marsaxlokk, przepięknej, malowniczej wioski rybackiej.
Say what you wanna say to
Zresztą sami spróbujcie poczuć jej klimat. Popatrzcie.
me. Show me there's nothing fake to me.
Niestety nie udało nam się tego nagrać, bo za późno wyciągnęliśmy aparat, ale panowie przed chwilą wiercili ręczną wiertarką i wkręcali śrubokrętem wkręty. Niesamowite.
You in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Ej, co robisz?
I wanna wake up
Tworzę.
A mogę cię wepchnąć do wody?
with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Nie.
I wanna wake up with you in the
Bu!
Ale trzeba przyznać, że portret robi naprawdę fajne zdjęcia.
morning. Weekend, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Ale maluję.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
Nie?
I wanna Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up.
Jedziemy zieloną trasą, tylko że autobus jest gdzie indziej.
No, albo po co jechać normalnie.
Tak. Trasa miała... Jesteśmy w autobusie, który miał jechać tu, tu, tu i dowieźć nas tu. A autobus sobie pojechał tu, tu, tu i tam. I nie wiem, czy się dostaniemy tu.
Czekam, czy teraz skręci.
No dobra. Jedziemy. Co, jesteśmy na miejscu. Dotarliśmy do Blue Grotto.
Po standardowych przygodach z autobusem, ale jesteśmy.
I wysiedliśmy za późno.
No w sumie, gdybyśmy wysiedli przystanek bliżej, można byłoby sobie do tych jaskiń wpłynąć łódką.
O, tak jak ci państwo tam na dole, w tych dwóch łódeczkach. Widzisz?
No, mega. Kurde, szkoda.
No trudno. Następnym razem. Za zimno. Ja nie mogłam sobie odpuścić, bo mega mi się spodobała ta uliczka i te piękne balkony w różnych kolorach. Co sądzisz?
Mnie te balkony kojarzą się od razu z Podlasiem i otwartymi winnicami.
No, rzeczywiście. Zabieramy Was teraz na spacer po Mdinie, który jest umownie nazywany Cichym Miastem.
Postanowiliśmy zatem nie komentować, tylko zabrać was w ciszy na wycieczkę po tych majestatycznych uliczkach.
Wpadliśmy jeszcze na szybką kawę do McDonalda, ale sama przyjemność wypić ją przy takim widoku.
No, przepięknie jest. Lubuś!
Co jest? Cicho, hipnoty-, hip-, hipnotyzuje się falami.
Aha.
Tak, przed chwilą było ładnie. Teraz też przyjdzie. I poszło. Tak.
A tam miejsce na sklepiki. Jesteś zahipnotyzowany? O Boziu, nie rób tego źle.
Bardzo. Good morning, a beer please.
Zdrówko!
Zobacz, jak to się mówi. Tu nie ma, że e, dzień dobry po południu albo dobry wieczór. Dzień dobry rano. Tak się dzień zaczyna na Malcie. Jest godzina piąta trzydzieści, jeszcze słońce nie wzeszło, a my mówimy dzień dobry Malta.
I co?
Dobre.
Dobra.
Ale nawet pod ciebie, takie delikatne jest bardzo.
Czekamy.
Na autobus.
Zmarzłeś?
Jak cholera.
Ale jesteś opalony.
Wiem, jestem zjarany. Może on będę podróż.
Może. To od razu do domku.
No.
Pa, Malta.
Malta. Pagozo. Co ty tak nagrywasz z ciemnego?
<laughs> Jak? No bo mam za krótkie łapki. To jedziemy na lotnisko i wracamy do domku.
To ja mam dłuższe.
I będziemy się szukać następnej wycieczki.
A nie na Maltę.
Może i na Maltę. Mi się podobało. Poza autobusami to cała reszta jest.
Mnie się podobało na Gozo najbardziej.
Super.
No heja.
Szczęśliwy Danielek w ostatniej podróży autobusem. <laughs>
O, patrz, mieliśmy też wschód słońca. A jeszcze nie ma wschodu.
No na mnie nie licz z takimi atrakcjami.
Ty, no wczoraj wstawaliśmy, żeby sobie na Gozo pojechać, no to wiesz.
Ale to i tak było, było po wschodzie.
Być możliwe.
Walizki idealne na wymiar autobusu. No to lecimy już do domu.
Wy pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało.
I subskrybujcie nasz kanał.
No i oczywiście zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.
Mam nadzieję, że Wam się podobają i zostaniecie z nami na dłużej.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Show me there's nothing fake to me now. I wanna.